Zegar wskazywał godzinę 6:45 rano, kiedy Lorraine przybył na siłownię budynku. Była zmęczona, źle spała, a mimo to zmusiła się do utrzymania rutyny, którą obiecała przestrzegać. Jej trener się spóźnił, co jej nie przeszkadzało. Oznaczało to kilka minut ciszy, swobodnego rozciągania się, przestrzeni tylko dla niej. Jednak gdy szklane drzwi się otworzyły, nie ukazał się w nich najlepszy trener. Dzień dobry, powiedział głęboki głos z lekkim akcentem. Lorraine spojrzała w lustro. To był mężczyzna, którego nigdy nie widziała. Wysoka, ciemna skóra, wyraziste ramiona i uśmiech zbyt pewny siebie jak na tę porę ranka. Pijany Winicjusz, zastępca twojego trenera na dzisiaj. Poprosił mnie o relację ze szkolenia. Wszystko dobrze. Wahała się przez sekundę. Patrzył na nią zbyt bezpośrednio. Nieinwazyjne. Ale bądź ostrożny. Bardzo uważny. Oczywiście. Chodźmy zatem. Sesja rozpoczęła się od lekkich ćwiczeń. Głos Vinicius był spokojny, ale stanowczy. Poruszał się naturalnie, nie naruszając jej przestrzeni, ale zawsze będąc blisko. Bardzo blisko. Oddychanie jest wszystkim, Loreno. Powoli wypuszczaj powietrze. Poczuj otwarcie swojego ciała. Zamknęła oczy pomiędzy jedną sekwencją a drugą, próbując się skoncentrować. Ale jego obecność wypełniła pokój. Każda korekta postawy, każdy subtelny dotyk na plecach czy ramionach był niemal jak szept na skórze. Kiedy nadszedł czas na ćwiczenia na podłodze, Vinicius poprosił ją, aby położyła się na macie. Rozciągniemy dolną część pleców. Żegnij jedną nogę, trzymaj ją za kolanem. Uklęknął obok niej i kierował ruchem. Jego mocne, ale ostrożne dłonie ułożyły jej ciało. Ich oczy spotkały się na chwilę. Lorraine ugryzła się w wargę. To było instynktowne. Nie jest to przemyślany gest. Ale zdał sobie z tego sprawę. Też dobre? Zapytał. Odpowiedziała lekkim skinieniem głowy. Ale klimat nie był już taki sam. Teraz oboje wiedzieli, że coś niewypowiedziane to się tam działo. Chcesz wykonać inne ćwiczenie? Zapytał tonem, który zdawał się coś ukrywać. Jakie ćwiczenia? Podwójne rozciąganie. Jeśli mi ufasz. Patrzyła na niego przez kilka sekund. Napięcie w powietrzu było wyczuwalne. Ale ona powiedziała, że tak. Vinicius siedział za nią. Oparłszy kolana po obu stronach jej ciała, poprosił ją, aby oparła się o jego klatkę piersiową. Trzymając ją za nadgarstki, zaczął lekko odciągać, otwierając jej klatkę piersiową.
To. Oddychaj ze mną. Podoba ci się? Zapytał, próbując zachować spokój. To. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia. Ta pozycja przypominała niemal uścisk. Przymiarka. Jego ruchy były kontrolowane, ale bliskość między nimi przekraczała wszelkie granice zwykłego treningu. Poczuła jego oddech na szyi, ciepło jego skóry, lekkie muśnięcie jego brody na swoim ramieniu. Czujesz rozciąganie? Zapytał. Czuła coś o wiele więcej. W środku jej ciało krzyczało. To nie był pot po treningu. To było coś innego. To było pożądanie. Vinicius powoli puścił jej ramiona i przez chwilę oboje pozostali w tej pozycji. Siedząc na podłodze, plecami do klatki piersiowej, oddychając w ciszy. Wiesz, czasami ciało prosi o coś więcej niż tylko ruch, powiedział, zbliżając usta do jej ucha. Lorraine nie odpowiedziała. Ona po prostu odwróciła twarz i ich oczy znów się spotkały. Na chwilę dystans zniknął. Powietrze, mięśnie, zmysły, wszystko było w pogotowiu. Ale wszystko też wydawało się właściwe, na swoim miejscu i zsynchronizowane. Wibrował alarm w jej komórce. Czas szkolenia dobiegł końca. Powoli wstała, wyprostowała włosy i wzięła głęboki oddech. Ciężki trening, powiedział, starając się, aby zabrzmiało to swobodnie. Dobry trening to taki, który angażuje nie tylko ciało, odpowiedział z powolnym uśmiechem. Lorraine opuściła siłownię z bijącym sercem. Wiedziałem, że coś tam się zaczęło. Coś, co może wymagać kolejnego treningu. Konkretny. I to właśnie dzieje się teraz. Jeśli Ci się spodobało, zostaw komentarz. Bardzo pomaga to kanałowi. Zostaw też lajka i subskrypcję naszego kanału. Do następnego filmu.